Śmiało można nazywać mnie paranoikiem, śmiało można mówić wszystko, jednak sytuacja dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, gdzieś właśnie lipiec, sierpień, maj, gdzieś, gdzieś te miesiące. Była dziwna sytuacja, kiedy moja mama przyniosła słoiki. Mam od kogoś, nieważne, już nie chcę tam nikogo wymieniać. No i był w tych słoikach tam dżem jabłkowy. Yy, jeden z takich słoików odkręciłem. Wziąłem na szybko łyżkę do ust. Po czym poczułem bardzo dziwny smak. Wyplułem, zdrętwiał mi język, zdrętwiało mi podniebienie. Myślałem, że ktoś po prostu zrobił sobie taki głupi kawał. No i odłożyłem to, ten dżem do lodówki. Yy, Na drugi dzień okazało się, że jestem bardzo zatruty. Taki zatruty byłem ponad tydzień. No a niestety na nieszczęście chciało, że ten dżem z lodówki nieświadomie też nie wiedziała, że coś im jest. Myślałem, że każdy będzie wiedział, nikt nie zje. Moja mama zjadła tak samo łyżkę i też się zatruła. Ca- cały tydzień leżała i praktycznie myślałem, że naprawdę będzie z nią bardzo kiepsko. Ledwo była żyła. Bardzo się nią martwiłem. Tak oto taka, taka sytuacja.